Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem sławny Fuller's i jego jeszcze bardziej sławne Vintage Ale. Tym razem 2024. No, miałem okazję próbować kilka innych roczników, wszystkie wspaniałe i wszystkie się różnią. Zobaczmy, jaka jest różnica w tym roku. Przede wszystkim 8,4% alkoholu. Poprzednie były 8,5. Coś, to się, że tak powiem, zmienia. Ale mniej więcej jest koło 8, powyżej 8%. Ta limitowana edycja piwa Fuller's Vintage Ale jest oczywiście najważniejsza dla browaru Griffin, gdzie jest sytuowany Fuller's. Nasza wersja 2024 jest harmonijnym blendem tradycyjnych smaków z twistem nowoczesnych cytrusowych chmieli. Okay. Użyliśmy słodu Crystal Extra Dark jako rdzenia dla nut Christmas Cake. Ja bym to nazwał, no, to bardziej będzie pasowało do polskiego keksa, które pracują w tandemie z nutami marmolady, fruit cake, no czyli takich właśnie owocowych <clears throat> ciast i naszego sławnego blendu domowych drożdży. <clears throat> Jeśli chodzi o chmiele, to zostało użyte Pilot i CF299, które dostarczają nut cytrynowych, brzoskwiniowych i ziołowych. Okay. Oczywiście to ładnie współdziała ze słodem i drożdżami.
tworząc to wspaniałe piwo. No dobra, no oczywiście jest to piwo żywe, refermentowane w butelce. Może spokojnie możecie to trzymać latami. Jak to główny piwowar mówi, kupcie 64 butelki i <clears throat> sprawdzajcie, jak smakuje co 3 miesiące. <laughs> Tak powiedział, no tak powiedział. <clears throat> Kapsel z logiem browaru. Mamy tego gryfa. Ok? Przejdźmy do piwa. <clears throat> No zgadałem się i piana opadła. Ale zobaczcie, jaki gęsty lacing został. Zresztą jest okazja dolać może trochę tych drożdży. O tak. No, piana może <laughs> nie wzrosła przez to bardzo, ale bardzo drobnopęcherzykowa, kremowa. Taka ecru, taka mocna ecru, trochę idąca już w beż. Jak widzicie, piękna, <clears throat> ciemno-bursztynowa barwa, zamglone, o, <clears throat> bogaty aromat owoców suszonych. Trochę cytrusów, słodycz. Wiecie, takie rodzynki, daktyle. No właśnie taki fruitcake jest, nie? Keks. Może troszeczkę, ja wiem, takich perfumowanych jakichś nut. Oni wspominali coś o brzoskwini. No, brzoskwinia może być taka perfumowana. Nie jestem przekonany, czy to jest brzoskwinia. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Wow. <clears throat> A, niech poćlamkam trochę.
To jest to. To jest to. A. <clears throat> Czyli pierwsze wrażenie jest takie, że jest dosyć wysokie nasycenie. Później jak to przejdzie, to robią się małe bąbelki, piana w ustach i później wychodzi bardzo bogate w smaki piwo. Uff. Tu się dużo dzieje. Mamy dużo suszonych owoców. Mamy takie jakieś przypalane melanoidyczne nuty. Trochę przypalanego karmelu. Jest, no, może nawet taka, wiecie, nuta brandy whisky. Coś w tym stylu. Także Christmas cake zdecydowanie. Nieco cytrusów. To piwo jest, wiecie co, z jednej strony ciężkie, relaksujące, bardzo bogate, ale nie jest aż tak słodkie, że się nie da wypić. Nie. Ono jest jak keks. Macie słodycz, ale macie dużo owocowości, kwaskowych nut. Jest niesamowicie przyjemne w odbiorze. Bogate. Jest nieco goryczki. Goryczka jest taka, wiecie, trochę przypalana, trochę ziołowa, <clears throat> trochę taka bardzo angielska, trawiasto-ziemista. Tak jak mówię, dużo się tu dzieje. Jednocześnie jest to takie bardzo pijalne, soczyste piwo. 8,4%, alkohol pięknie ukryty. Tu nie ma mowy o żadnym... A, wiecie co? Z jednej strony nie ma mowy o tym, że czuć alkohol jako taki. Nie ma rozgrzewania w przełyku. Ale z drugiej strony, jak pomyślicie sobie o bardzo dobrym alkoholu, to też macie takie uczucie. Tak jakbyście czuli naprawdę piękne brandy owocowe, tak? Dużo smaku. Coś w tym stylu jest w tym piwie.
Ono jest bardzo tak owocowe, kwaskowe, ale za to, <clears throat> ale również bogate. Nie jest za ciężkie, ale czuć to 8,4%, tak? Ono ma swoją wagę. O. Uwielbiam pić to piwo i polecam. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym, no i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie! Cheers! Oh yeah.
Don't wanna hold back.